Nvidia w swoim dodatkowym programie, nakładce GeForce Experience dała nam możliwość wybrania sposobu zapisywania ścieżki dźwiękowej. Standardowo jest wybrane utwórz pojedynczą ścieżkę dźwiękową. Jeżeli chcemy teraz na przykład, aby osobno nam się rejestrował dźwięk z mikrofonu i osobno dźwięk tła, czyli to, co generuje nam powiedzmy gra lub jakiś inny program, wystarczy wybrać sobie rozdziel obie ścieżki, klikamy wstecz i to wszystko. Gdy już to ustawiliśmy i nagraliśmy jakiś materiał, gdzie chcieliśmy, aby ścieżki były rozbite, to teraz wystarczy nagranie po prostu przenieść do Davinci Resolve. Ot voilà, <laughs> cała robota zrobiona przez program. Już mamy rozbite ścieżki, czyli to, co generuje nam P C. W moim przypadku to jest ścieżka A jeden i tutaj A dwa to będzie ścieżka z mikrofonu. No a zobaczmy generalnie, jak to teraz słychać.
Test rozdzielenia ścieżek audio.
Możemy sobie zmutować na przykład na chwilę ścieżkę A dwa, więc żeby słyszeć tylko ten główny dźwięk z peceta. Lub odwrotnie.
Ustawienia z GeForce Experience.
Trzeba też pamiętać, że gdy położymy i o ile mamy zaznaczoną tą opcję tutaj tego łańcucha Link Selection, czyli teraz mamy ten plik scalony obraz z dźwiękiem, możemy to rozdzielić klikając na tą kłódkę i teraz jak kliknę, mam odklejone, chociaż osobiście wolę pierw zaznaczyć sobie klip, prawy przycisk myszy i rozdzielić klipy i teraz na przykład mogę sobie edytować każdą ścieżkę z osobna. Powiedzmy, jak chcę pozbyć sobie, e, chcę pozbyć fragmentu tego tutaj dźwięku, bo akurat tu nic nie mówię, to zaznaczam, cyk. I powiedzmy, jak tam sobie poedytuję, zmienię głośność, to na koniec znowu zaznaczam prawy przycisk myszy i link clips. Tylko też trzeba pamiętać, że GeForce nie, nie daje jakiejś super możliwości w rozbijaniu ścieżek, jakbyśmy mieli powiedzmy Discorda odpalonego, no to niestety Discord akurat nam się nagra na ścieżce A jeden, czyli to, co nam wychodzi jakby z P C ta, a nie z mikrofonu, więc tutaj już by trzeba było coś innego w O B S-ie poszukać, ale do takiej podstawowej edycji, myślę, rozdzielenia tych ścieżek audio na, na dwie odrębne w zupełności wystarczy to, co daje nam GeForce Experience. Dziękuję, to wszystko, do zobaczenia.